My nie możemy. Można tu wejść.
Dobra, dobra.
Gdzie jest Czy pan ochroniarz pomoże temu małemu obywatelowi?
O, to wyjasnę, chodź ma. Puścimy tutaj, tak, tutaj. Tak zrobimy, żebyś się puścił.
Uwaga, przepraszam, przepraszam. Przepraszam, no idę do pani od razu.
Widziałeś?
Poczekaj. Nie wychylaj się tam. Tutaj do środka.
Wszystkie ręce wędrują mocniej w górę, wysoko! Śmiało, śmiało!
Bardzo lubię wiosnę, jasną i radosną, jak śpiewa pierwszy ptak, a ja z ptakiem nucę tak. Życie to są chwile, chwile, tak ulotne jak motyle, a zegar daje znak, nie zatrzymać go i tak. Więc wspominaj chwile, chwile, przecież było ich aż tyle. Zegar nie zaszkodzi nam, niech czas biegnie, co mi tam. Lubię czekać lata, skąpanego w kwiatach, gdy ciepły deszczyk gra, a ja z deszczem nucę tak.
Kiernozja, wyżej, mocniej, śmiało! Mocniej, mocniej!
Noc, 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 niebo pełne gwiazd, w nocy ciemność nagle zmienia. Wiem, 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 jedna z spośród nich może moje spełnić pragnienia. Nikt nie dowie się, czego bardzo chcę, o czym marzy gdzieś na serca wie. Chyba tylko ty możesz w oczach mych znaleźć tę ukrytą prawdę. Gwiazdka w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty, spadająca gwiazdka spełnia sny, których główną rolę grasz ty. Mocniej, mocniej! Tak, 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 spada jedna z gwiazd, cicho suwa się z wysoka. Może dziś wreszcie powiem ci, powiem jak cię bardzo kocham. Cały świat niech wie, że ja kocham cię, że bez ciebie żyć nie umiem już. Popatrz w oczy me, bo gdzieś na ich dnie znajdziesz tę ukrytą prawdę. Gwiazdka w górze lśni, pierwszym mym życzeniem jesteś ty, spadająca gwiazda spełnia sny, których główną rolę grasz ty.
Sto lat, sto lat szukałam, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej!
Dziękuję, kochani, dziękuję Państwu bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Dziękuję za sto lat. No to chyba...